Hej, cześć i czołem. Z tej strony zupełnie absolutny. Zapraszam na zabawę z grą Transport Giant. Gra powstała została wydana w roku 2004, czyli 2 lata później po Industry Giant. I wygląda bardzo podobnie. Wybieram kampanię. USA, łatwe. No i Dziki Zachód. Zaczynamy od pierwszej misji. Ameryka, rok 1850. Musimy wybudować... Coraz więcej ludzi osiedla się w niewielkich osadach, a pomiędzy tymi osadami ciągną się bezkresne połacie lądu, wyjęte spod prawa. Raj dla poszukiwaczy przygód, handlarzy i przestępców. Podróże stają się coraz bardziej niebezpieczne dla twoich towarów, a także dla zdrowia i życia pasażerów. Teraz jednak ta niesprzyjająca sytuacja powinna w końcu ulec poprawie. Wszędzie zakładane są forty, więc wojsko może zająć się pilnowaniem prawa, porządku i bezpieczeństwa mieszkańców. To może być przełomowa chwila dla twojej firmy transportowej. Dostarcz wszystkie materiały budowlane do miejsc budowy fortów. Czasami trudno dotrzeć do tych miejsc, dostrzec też. W takim przypadku będziesz musiał również wybudować drogi dla wozów transportowych ciągniętych przez konie. Misja zostanie wykonana po wybudowaniu wszystkich fortów. Masz na to 10 lat. Czyli założenia bardzo podobne jak w grze Industry Giant. Natomiast sama nazwa gry, Transport, oznacza, że musimy się skupić bardziej na transporcie. Nie będziemy mieli już tych magazynów, nie będziemy musieli się martwić o zasoby też będziemy musieli się martwić, ale już nie ma takiego nacisku na sklepy i w ogóle nie ma sklepów. O tak. Dobra. Wybierzemy poziom średni. No i rok 1850. Pierwsza misja. Mamy, no zobaczmy. Mamy forty rozmieszczone na całej planszy. Wymagania i jak najedziemy myszką na fort, piszę, jakie są wymagania. 50 desek musimy dowieść do danego fortu. Mamy już tu przygotowany nawet terminal towarowy. No i dobra, i zaczynamy. Ja tutaj mniej więcej mapkę już troszkę znam. Mamy tartak. Oczywiście musimy jakby zagwarantować ciągłość dostawy surowców, czyli żeby tartak mógł pracować i produkować deski, musi mieć właśnie kłody drewna, a kłody drewna zdobywamy ze składu drzewnego. Czyli najpierw zrobię połączenie transportowe do tartaku i z tartaku potem deski będą wywożone Do fortów. Ok. Co mamy tu do wyboru? Mamy bazę. W tej chwili mamy do dyspozycji tylko konie i ciężarówki, czyli opcja, no i tylko konie akurat w tej misji. Możemy dysponować końmi. Mamy cenę zakupu, mamy jego moc i prędkość maksymalną. Ok. Może najpierw zrobię pierwsze połączenie. Mamy rozkład, czyli tu będziemy robić te połączenia i mamy budowę. Budowa. Nas interesuje budowa. Mamy sobie taki średni terminal i proszę bardzo, już tylko wybieramy terminal. Już nie musimy budować magazynu. No właśnie, to jest mój błąd. Troszkę to inaczej działa niż w poprzedniej grze, ponieważ każdy wybór, o proszę, jeszcze wybuduję drogę, proszę, każdy wybór musimy potwierdzić tutaj takim przyciskiem. O, kolejna zmiana, droga musi się wybudować. Akurat jest bardzo mały odcinek, więc odbędzie się to bardzo szybko. Dobra, wybieram środek transportu, już mam domyślne jakieś koniki. Wybieram miejsce, kłody drewna, załaduj i drugie miejsce, rozładuj. Co ciekawe, jest tu jeszcze opcja obciążenie, czyli akurat ten koń może udźwignąć te kłody drewna, 80% obciążenia, ale są środki transportu, które nie są w stanie udźwignąć takiego ciężaru i wtedy możemy zrobić całą linię, jakby podwoić czy potroić ilość pojazdów, koni w tym przypadku. Można też powielić rozkład i tak też zrobię. Ok.
Założę też tak samo dla drugiego rodzaju. Tu już mamy obciążenie 100%. Czyli są słabsze te konie. Ok. To sobie tak jeździ. Z drugiej strony zrobię również terminal. Jakiś taki większy, który będzie odbierał. Celowo robię oddzielnie, żeby one nie kolidowały ze sobą. Jeden terminal i drugi, żeby niepotrzebnie nie robiły się jakieś kolejki. I zrobimy zakup. Kup pojazd. Te są najszybsze. Dobrze. Kupiłem 20 koni pełnej krwi. Załaduję tutaj deski. Jak widzicie, obciążenie jest 172, czyli niestety to zwierzę nie jest w stanie uciągnąć takiego ciężaru, ale jeżeli dołożę mu drugą parę koni, no to już mamy obciążenie 86 i możemy śmiało przewieźć taki transport. Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra. Zrobione. Ustawiła się kolejka i czekają na drewno. Mamy na dole możliwość przyspieszenia czasu, co też właśnie zrobiłem. No i czekamy. Już wszystkie pojazdy ruszyły. Pora rozejrzeć się, gdzie są jeszcze forty. I tutaj mamy kolejny fort, który trzeba by... Najpierw trzeba byłoby założyć terminal. Pierwsza misja, wiadomo, jest taka bardziej prosta. Nie mamy bardziej złożonych środków transportu, więc Nie jest to zbyt skomplikowane. Już mamy 15 desek. Okej. Zakupię kolejną zwierzynę. 7. Jeszcze jeden mi jest potrzebny. <clears throat> Okej, 8. I nowa trasa. Czyli z Woodingshut ładujemy deseczki do naszego nowego fortu i rozładunek pełny. Powielam rozkład razy 4, bo miałem 8 par koni i już możemy działać. Jakiś tam zapas desek jest, także nie ma żadnego problemu. To jak widzicie się robią korki przez innych użytkowników domyślnych. No ale cóż, takie są realia. A niestety nie umieją wyprzedzać. Niestety inteligencja nie jest zbyt mocną stroną. Dobra, 40 desek. Wydaje mi się, że mogę już zwolnić czas. 45, więc tylko 5. No. Usunę trochę pojazdów. No i dobra, i zobaczmy jeszcze. 4 jeszcze są potrzebne. Raz, dwa, trzy. O, trochę się pogubiłem. Dobra, niech tam sobie jeżdżą. Zobaczmy, gdzie tu jeszcze jest jakiś fort. Tutaj mamy kolejny fort.
Okej, niech się tu buduje. No i trzeba pociągnąć dalej tą drogę. O, proszę bardzo, tak zrobimy. I zaznaczone. Tutaj na pewno... Ile tu... A, budowa atrakcji zakończona. Ok, czyli jeden fort już jest założony. Mogę zlikwidować w takim razie tą linię. Zrobimy... Sprawdzę listę rozkładów. Poszukam tego połączenia i usunę. Ok. No, zamykaj się. No właśnie, ma problem z zamykaniem. Jeszcze sprawdzę dokładnie. Tak, tutaj jest fort, tu się buduje. Tu jest jeszcze jeden fort. No i wykorzystamy tą drogę. Bardzo ładnie. Czyli już jest przygotowanie pod kolejne syłki. Zobaczmy jeszcze gdzie. O, jeszcze tutaj jest. No, tu zrobimy na skróty, pojedziemy sobie przez pustynię. A, nie ma tak prosto.
Okej. Jeszcze tu połączenie. Okej. Fajnie, niech się buduje. Niech się mury pną do góry. A to, żeby było sprawiedliwie, rozłożę to jakoś. Czyli tak. Załadunek desek i rozładunek w tym miejscu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli łącznie powinno być 6 składów. Od razu zakupię. Dobra. I tu tak samo. Załadunek i do kolejnego fortu. I rozładunek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatnie połączenie. Załadunek i kolejny fort. Raz, dwa, trzy. No możemy tylko trzy. Ale zaraz sobie, z uwagi na to, że to jest najbardziej odległe miejsce, no będzie tego najwięcej. Dobrze. Zrobiła mała kolejka. Myślę, że można by zakupić takie zwykłe koniki.
Budowa atrakcji. Aha, czyli kolejna atrakcja fajnie się udało zakończyć. Frontier. No i się zrobił korek. Lista rozkładów. Czy mogę usunąć cały rozkład? Nie mogę, muszę pojedyncze pojazdy. Dobra. No, zamykaj się. Nie chcę się zamknąć. A może prawym? Dobra, prawym klawiszem. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy 18 desek. Tutaj zostało 12. Ja chciałem... Ale nie ma korków, bo chciałem tutaj jakby zmodyfikować trochę. No ale spróbuję. Tego sklonować nie mogę, ale trochę poklonuję inny. Tutaj mamy u góry miniaturę mapy. Możemy jeszcze... No i tutaj jest największy problem, bo to jest największa odległość. Postaram się trochę poklonować. A zobaczmy, czy jak to wygląda na statystykach, czy bilans... Nie, bilans mnie nie interesuje. Informacja. Jest jeszcze opcja rozbudowy, co ciekawe. Dodatkowa rampa może być, chłodnia, dźwig, poczta, lody, <laughs> kiosk i magazyn. Czyli są różne możliwości rozbudowy. No w tej chwili to jest pierwsza misja, więc nie ma co wymagać jakichś bardzo skomplikowanych rozwiązań.
30 desek. Bardzo ładnie. Mamy 1855 rok, czyli zostało nam 5 lat. Tu 23 deski. Może zakupię co nieco zwierzyny. Tak. I tutaj też 3 dodam. A niech będzie 6. 6 i tu jeszcze wszystko, co mam. Robi się co prawda korek, ale oczywiście nie obyło się bez problemów z grą. Problem z instalacją, z rozpoznawaniem karty graficznej. No to jest normalna sprawa. Ale no tak to jest, jeżeli odpalamy gry, które mają ponad 10 lat. Tu już mamy 43 deski, więc jesteśmy bliżej niż dalej. 44, 45, 47. I już możemy Wooding likwidować linię zaraz. Jeszcze dwa pojazdy. Szukam listę. Jest Wooding południe. I udało się. Jak widzicie, w momencie, kiedy już nie ma zapotrzebowania na deski, wszystko się blokuje i nie ma możliwości. Budowa atrakcji powiodła się fajnie. Zobaczmy, co dalej. Tutaj zostało 8 desek i w ostatnim naszym forcie zostały 4 deski.
Budowa zakończona. Tak, czyli został nam tylko jeden fort i też jest zakończona. Doskonale. Wszystkie wymagania zostały spełnione. Zadanie wykonane. Ok. No cześć, do następnego, mam nadzieję, odcinka z nową serią. Cześć.